Kodeks wyborczy, w Dzienniku Ustaw numer dwadzieścia jeden z późniejszymi zmianami. Miejska Komisja Wyborcza we Wleniu stwierdza, że w wyborach, które odbyły się dnia trzydziestego listopada dwa tysiące czternastego roku, pan Artur Adam Zych wybrany został burmistrzem miasta i gminy. Gratuluję i życzę sukcesów, dobrej współpracy z Radą, dobrej współpracy z urzędem, z organizacjami tutaj terytorialnymi, partiami, no i z instytucjami budżetowymi podległymi burmistrzowi. Jeszcze raz gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Zapraszam. Przechodzimy do następnego punktu. Złożenie ślubowania. Państwa proszę o powstanie.
Obejmując urząd burmistrza miasta i gminy Wleń, uroczyście ślubuję, że dochowam wierności prawu, a powierzony mi urząd sprawować będę tylko dla dobra publicznego i pomyślności mieszkańców gminy. Tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję bardzo.
Wysoka Rado, Szanowni Goście. Ja naprawdę Wam serdecznie dziękuję za te w sumie dwanaście lat pracy we Wleniu, bo tak to wygląda z małą przerwą. Dziękuję za uznanie, że jednak mimo wszystko zauważyliście Państwo, co zostało zrobione we Wleniu, że ten Wleń jednak troszeczkę się zmienił, może poszliśmy w innym kierunku niż niektórzy oczekiwali, robiliśmy duże rzeczy, natomiast zabrakło tego szlifu. I, i może jest taka zła ocena tej naszej wspólnej pracy, którą to nie jest moja tylko zasługa, to jest zasługa przede wszystkim Was, Rady, Pani Skarbnik, Pana Sekretarza i wszystkich ludzi, którzy w jakiś sposób pracowali. To są również kierownicy jednostek samorządowych, szkoły, ośrodka pomocy społecznej, S I T-ów, dobrej obsługi prawnej, Panie Romanie, także serdecznie dziękuję. No i przede wszystkim tej atmosferze, że się nie kłóciliśmy przez te ostatnie osiem lat, że robiliśmy to, co do nas należało. I mam nadzieję, że ta praca właśnie będzie kontynuowana, bo robić jest wiele, bo są rozpoczęte pewne rzeczy. Zresztą wiecie, o tym mówiłem i w programie Studium Zagospodarowania Przestrzennego, trzeba plan zmieniać. Jest w tej chwili zrobiona dokumentacja na modernizację oczyszczalni ścieków. Trzeba skończyć kanalizację w Bystrzycy i, i to jest naprawdę ogrom pracy i potrzeba wielkich środków finansowych.
Przy tej radzie, panie burmistrzu, będzie dalej taka atmosfera, że będziecie mogli przede wszystkim pracować dla dobra tej gminy. Bo nie daj Boże, żebyście się nie kłócili, bo tylko spokojna, wytężona praca przynosi efekty. Życzę wszystkiego dobrego.
Lwówecki czwartej kadencji, już kończącej się, chcę podziękować panu burmistrzowi Mościckiemu, jak i wszystkim innym burmistrzom w naszym powiecie za ścisłą współpracę. Wiele zadań, które powiat wykonał, to jest dzięki dobrej współpracy przede wszystkim z gminami naszymi, a także z przedsiębiorstwami na naszym terenie. Bez tej współpracy, również finansowej, nie byłoby to możliwe. Chcę również jako radny senior piątej kadencji Rady Powiatu Lwóweckiego życzyć Wam, Wysoka Rado, jak i Panu, Panie Burmistrzu, dobrej współpracy piątą kadencją Rady Powiatu Lwóweckiego, bo tylko wspólne działanie może przynieść efekty, zwłaszcza gdy i wasz, i nasza gmina, i, i sam powiat nie jest zbyt bogaty, więc często trzeba łączyć wysiłki, cel zarówno na majątku powiatu, w tej gminie, jak i
Całe życie, w związku z którym funkcjonuję w jakichkolwiek strukturach, polega na tym właśnie, że staram się współpracować z wszystkimi. Jak ktoś miał kiedykolwiek możliwość współpracowania ze mną czy funkcjonowania w Radzie Powiatu, to wie doskonale, że piastując stanowisko starosty, starałem się łączyć ludzi, nie ich dzielić. Deklaruję taką chęć i dzisiaj, i takie działanie. Uważam, że każda społeczność lokalna zawsze zyskuje tylko na współpracy, natomiast traci na e, jakichś głębokich podziałach. Dlatego też myślę, że razem wspólnie dążymy do e, nowych wyzwań. Razem wspólnie będziemy przez nie przechodzili, razem wspólnie będziemy obrywali baty za nieudane rzeczy i mam nadzieję, że od dzisiaj tak właśnie będzie. Dziękuję bardzo.